Wśród obcej rasy zwanej Buf mieszka samotny koleżka Och, który chce się tylko dopasować.
Cześć! Jestem geniuszem technologii. O!
Ale teraz
Aresztować go!
musi się gdzieś ukryć.
A! A! Móc już wyjść na zewnętrze?
Nie.
Ale to zrobię. Musisz tylko zabrać stąd ten kawałek drewna.
W kwietniu
Znajomi mówią mi tip.
Ja jestem Och.
Och!
Nadali mi to imię moi bardzo liczni przyjaciele. Dzień dobry!
Och.
Cześć wam!
O!
Siemka!
DreamWorks Animation
Co zrobiłeś z samochodem?
Powinien się wreszcie wznosić. Pojazd jest zainfekowany.
To mój kot.
A teraz wibruje. O, czy on zaraz wybuchnie?
wciąż ucieka.
Dlaczego cię ścigają?
Ja popełnić kilka błędów. Parzy, parzy, parzy! Ojej.
Wpada po uszy
Co się dzieje z moim ciałem?
To jest taniec!
Mów nie tańczyć!
<laughs> To widzę.
Kiedy mnie to wykończyć?
i musi znaleźć dobrą kryjówkę.
Jesteś koszmarnym kierowcą!
Film twórców Crudów i jak wytresować smoka.
Myślałeś, że możesz sobie uciec?
Chcą zniszczyć tę planetę.
Nie poddajemy się. W drogę.
On zmieni jej planetę.
Samozagłada zainicjowana.
Nie!
Ona zmieni jego świat.
Wśród swoich być zupełnie obcy.
Nikt nie jest doskonały. Twoje błędy czynią cię człowiekiem. Dobra, czas na siusiu.
Oj, ja też mam na siusiu czas. O, nie jedz tych miętówek! Na szczęście być tutaj spora Micha lemoniady. Nie pić też tej lemoniady!
Dom.
Shake that thing, miss. Can I, can I shake that thing, miss? Annabella shake that thing, yeah. Donna, Donna, get jiggy, get crunked up, percolate anything you want. For call it oscillate if I don't take pity.
O! O nie! Moje ręce idą w górę, kiedy słyszę taki chórek!
Shake that thing, miss. Can I, can I shake that thing?
Wkrótce w kinach.